Co to jest precel? Presell page? Teksty do precli? O co w tym chodzi? Jak to pisać? O tym dziś opowiem. Strony typu presell page są pewną specyficzną formą strony zapleczowej, a czym jest zaplecze, teksty na zaplecze opowiadałem w ostatnim odcinku, także gdzieś tutaj po tej stronie powinien znaleźć się link do tego materiału. Jeśli jeszcze go nie widziałeś lub nie widziałaś, to zapraszam serdecznie. Natomiast tak jak mówię, jest to taka forma zaplecza i trzeba zaznaczyć, że jest to raczej forma e, już rzadko kiedy dzisiaj spotykana. E, Kiedyś, kiedy pozycjonowanie wyglądało trochę inaczej, e, jakby te treści, które się tworzyły, były niższej jakości, no to korzystało się z tych precli, które były takimi stronami, które agregowały różne artykuły. Często stało to na przykład na WordPressie czy na jakimś innym skrypcie i było po prostu, były różne kategorie, budownictwo, przyroda i tak dalej, tu, i tak dalej. No i w tamtych kategoriach poszczególnych można było publikować swoje artykuły ze słowami kluczowymi i z linkami do strony docelowej. No i te treści z reguły były bardzo, bardzo niskiej jakości. I w takim S E O copywritingu teksty do precli, czyli właśnie teksty do tych takich katalogów, to jest treść charakteryzująca się najniższą jakością i tak właściwie to automaty nawet to piszą. Kiedyś realizowało się te teksty również poprzez tak zwane teksty z synonimami. Dzisiaj to już rzadko występuje. Polegało to w ten sposób, że każde słowo miało swój synonim, to się w takie klamry spinało i za pomocą specjalnej mieszarki można było wygenerować unikalny artykuł do precli, takiego unikalnego presla, natomiast to jest bardzo niska jakość, to, to nie czytało się dobrze i tak naprawdę no, o ile na zaplecza, dzisiejsze zaplecza jeszcze ktoś może trafić, jakiś człowiek i rzeczywiście nawet jakąś wiedzę stamtąd wyciągnąć, jeżeli to zaplecze jest zrobione w sposób porządny, natomiast no, precle to jest po prostu bagno i tak naprawdę często ludzie ciągle używają tego terminu, gdzieś tam freelancerzy, pozycjonerzy, którzy zlecają teksty, mówią, że to są teksty do, do precli. No po prostu chodzi o to, że to są teksty zupełnie niewymagające, teksty najniższej jakości. Teraz już wiesz, czym są teksty do precli, a jeżeli nie wiesz czegoś innego, to zadaj to pytanie w komentarzu. Zrobimy a propos tego kolejny odcinek. Cześć, pozdrawiam!